Siema, witajcie, z tej strony jatygrzybo i witam was dzisiaj, moi drodzy, w tanim i opłacalnym kontrakcie. Może dwa, może trzy, zobaczymy. Witam was, dawno tutaj mnie nie było, w sumie tak jakoś mi się wydaje, że dawno tutaj do was nie gadałem. Także tak, witam was w kontraktach, tutaj widzicie ostatnich 10 subskrybentów i pamiętajcie, że lecimy do końca sierpnia po 5000 subów. Wierzę, że to się uda, jeśli to się uda, to robimy potężny konkurs, troszkę potężny. A może gdzieś tutaj oglądajcie odcinek do końca, bo może gdzieś dzisiaj też tutaj zrobimy jakiś malutki giveaway. Także wbijajcie też na Instagrama, link macie w opisie i lecimy. Także pierwszy tutaj kontrakcik to jest z kolekcji CS20. Mam 8 lekko użytych skinów i 2 fabrycznie nowe i na tego wydałem jakieś 6 zł około. No i jeśli wyleci nam fabrycznie nowe, to mamy profit, a jeśli minimal wear, to jesteśmy na minus mało. A jak na plus, to gdzieś tam około 6 zł. Także użyjmy sobie tego pięknie tutaj. Oczywiście jak zawsze musimy to znaleźć. Tu jest na przykład famasik nowy. O, i wszystko już jest tutaj pięknie, jasno przedstawione. Pokaż mi w ogóle tego asalcika. Pograłoby się, nie? Na asalcie. To była mapa. W szczególności kiedyś, że jak wyleciała, to było śmiesznie. Ej, nie grotto. I też nie fubar, co ja robię? No podobne to grotto i ten, dobra. Moi drodzy, jestem gotowy do wymiany i uwaga, czy będzie plusik czy minusik? Plus czy minus to jedyne co widzę. Plus i minus. Dobra, mamy tu jakieś UMP45, materiał wybuchowy. I pytanie teraz moje brzmi tak. Wygląda tutaj bardzo dobrze. Ale czy jednak znajdzie się tu jakieś zadrapanie? Przekonajmy się. Szajse. Lekkie zużycie. Tak jak mówiłem, około 5 zł, 4, 4,85, nie jest tak źle, ale jest jednak tragicznie. A wy jeśli macie jakąś propozycję na tani i opłacalny kontrakcik do następnego odcinka, to koniecznie dawajcie znać w komentarzu. Tak, z kolekcji ZAS 2 mamy TK9 i obrzyna wężowy kamuflaż. 7 sztuk jest minimal wear, no a 3 są fabrycznie nowe. No i jeśli wyleci PP Bizon Mosiąc Factory New 13 zł, to jesteśmy około 6,50 na plus. Kontrakt kosztował 6,50, 6 zł, coś takiego, gdzieś tam widzicie. No, a jeśli wyleci minimal wear coś, to jest i tak jest złotóweczka tam proficik, więc myślę, że tutaj 100% normalnie jest profitable. Zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, tak, o tak, mi róbcie, tak. Pięknie mi tutaj daścika dajcie. I więźowy kamuflaż.
No i dobra, panie Gaben, poprosimy pięknie tutaj Pepe Bizon Mosiąc. Będę nim sobie pięknie grał do wygrania. Mamy jeszcze M41 z Wariką oraz SG553 Stal Damasceńska. Także dawaj mi tutaj Pepe Bizon i patrzcie to. No nie, szajse. Czy nam kiedyś poleciało coś dobrego? Nasz ostatni tutaj kontrakt jest najdroższy i najbardziej do dupy. Zależy, bo mamy 80% na stratę, no a 20% na zysk, który będzie wynosił jakieś 37 zł, także spoko opcja. Tak jak widzicie, mamy tutaj w StatTraku niebieskiej temki z skrzynki Snakebite i tu jakiś SG553 Czerwy Metal. Tak one się prezentują. 11 około 50 kosztował mnie tutaj ten kontrakcik. No i w zależności od tego, co nam wyleci, albo będziemy 50% na minus, albo troszkę więcej, albo tak jak już mówiłem, 400% na plus. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Trochę się go obawiam. Coś podobnego robiliśmy w poprzednim odcinku, ale nie wiem, czy to był w StatTraku, czy to nie był ten sam, nawet nie mam pojęcia. No a pamiętajcie, że ja czekam na wasze propozycje. Dobra, bo to już wiecie, 11,50 zł tak piechotą nie chodzi, nie? Jak mi tu wyleci ten kałaszek, to będzie fajnie, dobra. Uwaga, moi drodzy. A, i są w stanie w ogóle mocno zużycie, co też jest ciekawe. Tak, jest. AK-47 czerń, dawaj. W górę serca. Oj, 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 o Boże, kochany, czujecie to? Ja już to widzę, nie? Kałaszek czerń. Kuru, kuru. Złoty 77. Na otarcie łez otwórzmy sobie tutaj naklejkę z legendami, bo to po prostu to się nie dzieje. Co będzie, tego nie wie nikt. Nie liczy się nic. I leci piękna. Także dla was leci tutaj na konkursik Negev Deu Texture prosto z fabryki za 5 zł. Jedyne co musicie zrobić, to napiszcie w komentarzu, jak byście opisali po prostu te dzisiejsze kontrakty. Najlepszy kontrakt, najlepszy komentarz wygra. Wyniki będą za tydzień na Instagramie. O, tak zróbmy. No i co? I my się widzimy, ziomeczki, <laughs> w następnym odcinku, który będzie żywy we wtorek. Pamiętajcie, że shortciki są codziennie i lecimy po 5000 subów. Mam nadzieję, że to się uda. Wierzę w to do końca sierpnia. Trzymam kciuki i do zobaczenia, do usłyszenia. Narka!